Miał niemałą wcale przewagę nad Amanem. Ale z nimi skoczył sto czterdzieści metrów. Ile skoczy Ito? Daleko! Ach, fantastycznie, chyba nowy rekord skoczni! Kolejny rekord skoczni, niesamowity skok Ito. sto czterdzieści jeden metrów i jeszcze wiatr w plecy miał. Coś niewiarygodnego. Ależ ten Japończyk ostatnio skacze. Daiki Ito liderem, to nie ulega wątpliwości. No jak mógł Norweg dać osiemnaście i pół za taki skok? Reszta dziewiętnaście i pół, a on osiemnaście i pół. Oczywiście Daiki Ito prowadzi, Simon Ammann drugi.